Z mokrym jajem pędzi kura, zachlapana kury dziura. Bo ktoś w kurę puścił strugę i po jaju przemył fugę zimną wodą kurę młodą. Stoi tedy zmokła kura, mina kury tak ponura. Mokrym kuprem jajo grzeje, grzebem ochlap, głową chwieje, rozum burzy, móżdżkiem kurzym. Kicha kura flegmą pluje, chore kurcze się wykluje. Kurcze anemiczne blade, mówi kura, lachę kładę na skorupę, zamiast kuper. Tragi z jaja poszły wióry, od podejścia matki kury, która z cukrem jajo trzaska, skrzydłem czepie, dziobem laska i przez kuper strzela kupę. A z szeregów kurzych grzędów kogut i kury z urzędu. Rzeczą to poważna sprawa, jajo chroni wszak ustawa w małej porcji kęs aborcji. I tak kurę pod sąd wzięli, a nazajutrz łeb obcięli. I matczyną kury rolę utopiono wnet w rosole. Życie bajko, bo za jajko. Życie bajko, bo za jajko. Życie bajko.